No dzień dobry. Witam w Gadanku na śniadanko. Ania Pacholak, dietetyk inaczej i
Ania Marcińczak, zielarka i fitoterapeutka, Anka Zielanka.
Anka Zielanka. Już Ankę Zielankę poznaliście tydzień temu. Pewnie gdzieś tutaj będzie odnośnik do tego filmu. Rozmawiałyśmy na temat odporności. Dzisiaj będzie temat menopauzy i ziół, zastosowania ziół w menopauzie. Mąż mnie zabije, jak zobaczy, że źle założyłam golf. Ale już poprawiam, już jest lepiej.
Może nie będzie widział.
I <laughs> słuchajcie, dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Osób Niewidomych. I tak sobie pomyślałyśmy przed samym wejściem, że my to czasami dopiero jesteśmy niewidomi. Nie widzimy tego, co nas otacza. Idziesz lasem, widzisz tylko ścieżkę, nie oglądasz się dokoła, nie?
Tak, ja myślę, że tutaj można przywołać temat uważności bardzo mocno, tak?
Uważność.
Mhm.
Oj, tak, też było na ten temat.
Mhm. Ale również uważność na osoby z pewnymi niepełnosprawnościami, które są wokół nas, tak?
No tak, dlatego że no, udajemy, że nie widzimy osób, które potrzebują pomocy, które boimy się czasami nawet takich osób, nie?
O tak, tak. Mhm.
A to są ludzie jak my.
Nie wiadomo, jak się zachować, nie?
Czasem bardziej sprawni, tak, a to są czasem ludzie bardziej sprawni niż my.
Tak.
Bo potrafią korzystać z zmysłów, które mają zdrowe, potrafią korzystać wielokrotnie bardziej i lepiej niż my. Ale to się za chwilę rozgadamy na ten temat.
Tak, dokładnie. Nie, to parę słów o menopauzie dzisiaj, tak.
Dzisiaj menopauza, uciekasz mi z kadru.
Dobra, już nie uciekam.
Okej. W księdze trzeciej, rozdziale 149, ale teraz idę grubo, Dioskurydes, czyli Dioskurydes, tak, czyli pierwszy
Ona naprawdę ma to tutaj napisane.
rok naszej ery, opisał objawy menopauzy już wtedy, pierwszy rok naszej ery. Menopauza to czas, w którym kobieta przestaje miesiączkować. Jest to spowodowane, to jest oczywiście przetłumaczone na dzisiejszy język. On używał innego języka. Spowodowane zanikiem jajników i zmniejszeniem produkcji estrogenów. Objawy menopauzy obejmują uderzenia gorąca, nocne poty, suchość pochwy i wahania nastroju. I on już wtedy podawał przepisy na zioła, które można było stosować w leczeniu objawów menopauzy. I ten sam człowiek, on był w ogóle greckim lekarzem i farmakologiem, pierwszy wiek naszej ery, Księga o roślinach leczniczych jest jednym z najważniejszych dzieł medycyny starożytnej. Aniu, co ty na to?
Ja jestem zaskoczona. Szukałam wiadomości historycznych i jestem zaskoczona, że o menopauzie już w pierwszym roku naszej ery było wiadomo.
A ja nie jestem zaskoczona, no bo ona przecież była zawsze.
Menopauza czy...
No, menopauza.
No tak, no tak.
No tak, no była, tak? I myślę, że od zarania dziejów też starano się zmniejszać po prostu objawy, tak? Już wiemy dzisiaj, że całkowicie zatrzymać się nie da, że jest to naturalny proces w życiu ciała kobiety, tak, organizmu kobiety.
Mhm.
I jedyne tutaj, co możemy robić, to powstrzymywać objawy, łagodzić te objawy. Znam osoby, które przeszły praktycznie bezobjawowo menopauzę
Mhm.
i jakby nawet nie wiedziały, że ten proces po prostu przebiegał, tak, tylko przy którychś badaniach lekarskich okazało się, że już jest po. Znam też osoby, które no, jakby dotkliwie miały do czynienia ze wszystkimi objawami, tak jak tutaj na przykład, nie wiem, uderzenia gorąca właśnie, tak, czy skoki ciśnienia, czy bezsenność.
No tak, ale ja się wtrącę trochę. Ja się trochę wtrącę, bo teraz my sobie całym życiem pracujemy na to.
Tak.
Bo jeśli ja mam skoki ciśnienia i ja mam problemy przez całe moje życie, bo się odżywiam nie tak jak trzeba, bo stres, pracuję w korpo, stres jest nieprzeciętny, nie radzę sobie z tym, pochlewam sobie alkohol wieczorami, bo jest moda na lampkę wina co wieczór, tak? I w tym momencie mam problemy przez większość mojego życia, no to siłą rzeczy będą te problemy zwielokrotnione w momencie menopauzy. I teraz, jeśli już wychodzimy z założenia, że biorę się za siebie, stosuję odpowiednią dietę, niskowęglowodanową, ale przede wszystkim przetworzoną, przede wszystkim nieprzetworzoną, <laughs> nieprzetworzonych produktów używamy i czynniki stresogenne mamy ogarnięte, no to wtedy to zawsze będzie pierwsze. Odżywianie, stres, aktywność fizyczna i potem, jeśli to mamy ogarnięte, wchodzą zioła. Wsparcie, taki support.
Ponieważ jest to naturalny proces w naszym życiu, tak, w biegu naszego życia jako kobiet, to wiemy o tym, więc tak jak właśnie tutaj powiedziałaś, możemy się do tego przygotować.
Mhm.
I pracujemy też na jakby każdy etap naszego życia no, samodzielnie, tak? Każdy z nas sam odpowiada za to, co się z nim dzieje.
I tutaj ta aktywność fizyczna, ona jest wskazywana jako jedna też z głównych właśnie i odżywianie, tak, prowadzenie diety przeciwzapalnej. To są jakby podstawy, od których powinnyśmy zacząć, powinnyśmy wyjść.
Czyli musimy chodzić na siłownię?
Nie, nie, właśnie tutaj jakby chciałabym też powiedzieć, że nie jest wskazany bardzo taki silny bodziec, bardzo takie, bym powiedziała, no, dotkliwe treningi wytrzymałościowe dla naszego organizmu.
Tak. Bo one są stresogenne, a to działa znów prozapalnie.
Tak, tutaj jakby wskazywany jest czy szybki marsz, no każdy ruch naprzemienny, jazda rowerem, stretching, yoga, takie treningi, które będą dawały większe rozluźnienie mięśni i redukowały właśnie stres. Natomiast jakby każdy tutaj wybiera, jeżeli komuś pomagają długodystansowe biegi, no to i dobrze się z tym czuje, tak, to no i zaraz te zioła.
Odpływamy od tematu. A zioła?
Co może jeszcze wspomagać? Jeszcze aromaterapia, która właśnie też będzie miała wiele wspólnego z ziół, no bo olejki eteryczne,
Czyli znowu spacer po lesie.
tak, sosna, świerk, znowuż działanie tutaj bardzo, bardzo mocne, relaksujące, odprężające, czyli znowu nasza lasoterapia. Jeżeli chodzi o typowo tutaj wsparcie na przykład naparami ziołowymi, no to mamy koniczynę czerwoną, która już była właśnie wskazywana w starożytności, tak, jako działająca estrogennie, ale przede wszystkim tutaj właśnie zmniejszenie też wybuchów gorąca, tak?
Wtedy, tak, mam zapisane. Koniczyna czerwona była. Mhm.
Bardzo, bardzo może być tutaj wspierająca. Soja zwyczajna, niepokalanek, liść maliny, który działa progesterogennie.
Niepokalanek?
Niepokalanek, tak.
Okej.
Melisa, passiflora, czyli inaczej męczennica, kozłek lekarski, olej z dziurawca, ponieważ tutaj mogą pojawiać się również stany depresyjne, problemy z zasypianiem.
No dobra, olej z dziurawca. Poczekaj, poczekaj. Olej z dziurawca. I teraz co ja mam zrobić z tą wiedzą? Bo wiadomo, że olejów roślinnych nie używamy, dlatego że już my nie jesteśmy w stanie kupić dobrej jakości oleju w sklepie. Nam się kojarzy olej rzepakowy, olej słonecznikowy.
No nie, nie, tutaj...
Jak ja mam, chodź tu kochana, tak, jak ja mam, gdzie ja mam kupić olej z dziurawca?
Olej z dziurawca można albo kupić ze sprawdzonego źródła,
Nie mam.
Albo można zrobić samemu.
Jak?
Kwiaty dziurawca,
W jakich miesiącach rośnie?
lipiec, sierpień.
Okej.
Zalewamy dobrej jakości olejem i pewnie mnie zaraz zapytasz, a co to znaczy dobrej jakości olej. No tutaj oliwa z oliwek, olej konopny możemy zastosować.
Mhm. Czyli taką bazę.
I
Mam dobrej jakości oliwę z oliwek.
tak, tak,
Wiem, przekonałam się już na 100%, że to jest niepodrobiona oliwa z oliwek i wtedy mogę ją zastosować i zalewać kwiatki.
dokładnie, tak.
I jak długo one tam się moczą?
Wystawiamy je na słońce, tak, czyli na parapet, tam gdzie mamy dużo słońca i przez około 30 dni.
I co potem?
I potem zlewamy olej z nadkwiatów i łyżkę dziennie tego oleju możemy stosować.
Mhm. Mhm. Do sałatki?
No, można do sałatki, ale ja bym po prostu go wypijała z łyżki.
Do dziuba.
Tak.
Okej.
Natomiast słuchajcie, co jeszcze? Tutaj przy menopauzie będą się mogły pojawiać również problemy z zasypianiem, więc polecam szyszki chmielu.
Czyli piwo.
Nie, nie piwo. Albo napar z szyszek chmielu, tak, albo też forma może być sproszkowana, ale mogę Wam polecić coś bardzo ciekawego. Robienie poduszeczek chmielowych.
Poduszki chmielowe.
Tak, poduszki chmielowe, pół kilogramu szyszek chmielu wsypujemy do bawełnianej poszewki i kładziemy sobie na swoją poduszkę i na tym śpimy.
Dobrze, ale my
I taka poduszeczka na 6 dni nam starcza.
na 6 dni, a co potem trzeba wyrzucić?
No, ja myślę, że oddać naturze, tak? Czyli skompostować na przykład.
Okej, no bo teraz tak, mamy listopad i wiadomo, że ja nie pójdę zebrać szyszek chmielu, ale szyszki chmielu można kupić w sklepach zielarskich.
Tak.
No właśnie, możesz kupić sobie, zrobić poduszeczkę 6 dni, a dlaczego nie dłużej?
Bo tylko przez tyle będzie się uwalniać substancja aktywna.
Okej, czyli 6 dni, poduszka, fajne.
Mhm. Słuchajcie, jeszcze...
Ale można stosować dłużej? Powinno się stosować dłużej, czy raczej te 6 dni wystarczy, żeby pomogło? 6 tygodni.
To jest doraźne, tak? To jest doraźne, no ale każdy musi wypróbować po prostu to, co będzie dla niego najlepsze, tak?
Mhm.
Tu nie ma jednego przepisu dla wszystkich.
Mhm.
Z takich ziół adaptogennych to jeszcze polecam tulasi, czyli świętą bazylię, która tuli, tak?
Tuli!
I również tak przeciwstresowo, przeciwzmęczeniowo.
Testowałyśmy to na wyjeździe Reset 7.2. No.
Tutaj my testowałyśmy też właśnie przeciw tak stresowo, żeby ułatwić zasypianie, ale też przeciwobrzękowo była zastosowana i tam było pięknie pomogła.
Mhm. Tak.
Słuchajcie, panie, jeszcze...
Jest Stefan, żeby nie było.
Cześć, Stefan. To, co jeszcze polecam, to dla tych osób, które nigdy nie stosowały, to nasiadówki, które zmniejszają napięcie, łagodzą objawy, tak, różne właśnie napięciowe, działają, mogą mieć działanie również przeciwzapalne, przeciwbólowe.
No w tym momencie największym problemem, to nie największym, ale jednym z dużych problemów to jest suchość pochwy.
największym
To czasami bywa uciążliwe.
Również właśnie nasiadówki, tak, czy naturalnie też przygotowane globulki, ale to dzisiaj to już nie myślę, za szeroki temat.
Mhm. Mhm.
To, co jeszcze możecie, tak, bo tutaj mogą się pojawić też problemy z ciśnieniem, polecam geranium, ale geranium w takiej żywej postaci, czyli mamy kwiat geranium w domu, roślinkę, kiedy przechodzimy, potrącamy liście, uwalniają się olejki, które tak, dokładnie, uwalniają olejek, to działa kojąco, uspokajająco, obniża ciśnienie.
Znasz? Mhm. Roślinka. Wszystkie babcie kiedyś miały to na oknach. Mega. No dobrze, a ja tutaj mam zapisane jeszcze z naszych warsztatów, z Resetu 7.2, bo mówiłaś też o tym. Mam napisane malina liść,
Tak, to myślałam, że już mówiłam. Malina liść, słonecznik, sezam, dynia, siemię lniane.
sezam, czyli idę do Biedronki i kupuję sezamki.
Nie.
No właśnie. To jest taki...
Nie, cukru. Zapominamy o cukrze, tak?
Nie, one są sklejane miodkiem.
Nie, nie są miodkiem, bo ten miodek poddany wysokiej temperaturze już jakby nie jest miodem.
<laughs> Już jest cukrzone. W ogóle poddane wysokiej temperaturze ziarna, zioła, no to już szlag je trafia, nie?
Tak. Sezam do sałatek, w takim najprostszym zastosowaniu.
Mhm. Ja do ryby dodaję. No dobrze. Passiflora. No dobrze, ale mamy te zioła, tak? Wymieniłaś. I teraz na przykład mamy melisa, passiflora, kozłek lekarski. I co my z tym robimy?
No, melisę czy passiflorę polecam zrobić sobie napar, herbatkę przed snem,
Mhm.
usiąść, wyciszyć się. Słuchajcie, to są takie same zasady jak przy każdym <laughs> innym wskazaniu czy budowaniu odporności, tak?
Z TikTokiem.
No, 2 godziny przed pójściem spać to już sobie niebieskiego światła nie dostarczamy, bo ten brak snu, on nie jest tylko wynikiem menopauzy, tylko słuchajcie, całokształtu, jakby całego.
Całość. No.
My cały dzień pracujemy,
Są ludzie, którzy całe życie mają menopauzę.
Ale my pracujemy cały dzień na to, czy będziemy w nocy spać.
No.
Od momentu obudzenia się pracujemy już na to, czy my wieczorem zaśniemy.
Tak, bo albo robimy te swoje wdzięczności, tak, i robimy te wdzięczności, albo ich nie robimy i wtedy już cały dzień jest taki niewdzięczny. A to potem idzie na noc.
I ta menopauza jakoś tam wcale, wcale nie ułatwia. Ale to mówisz, że te zioła, czy są jeszcze jakieś przeciwwskazania?
Każda kobieta musi zostać tutaj potraktowana indywidualnie. Słuchajcie, znowu nie ma jednego przepisu.
Bo sobie zastosuję, no bo teraz zobacz, bo jest kobieta, która, ja próbuję się, bo to jest temat, który już tak powolutku zaczynam wchodzić, za chwilę będzie mnie mocno dotyczył i ja się teraz nasłucham z gadanka na śniadanko, melisa, pasiflora, kozłek, chmiel, idę do sklepu zielarskiego, kupuję wszystkiego tonę i teraz wszystko na hura.
Nie ma jednego przepisu dla wszystkich pań.
I no, jak ja mam wybrać? Nie znam się, nie chcę się znać, chcę, żeby ktoś mi pomógł dobrać do moich odpowiednich właściwości, do moich chorób towarzyszących, bo większość z nas, większość osób ma albo cukrzycę typu 2, albo insulinooporność, albo jakieś dodatkowe schorzenia. I teraz chcę sobie pomóc nie lekami hormonalnymi, no bo są takie zalecenia, że terapia hormonalna zastępcza. I tu już się robią schody, bo to ma duże skutki uboczne. Ja tego nie chcę, ja chcę naturalnie. Ty jesteś w stanie taką osobę wziąć indywidualnie i potraktować, powiedzieć, słuchaj, to będzie dla ciebie lepsze, to nie?
Znaczy, jakby ja jestem w ogóle zwolennikiem indywidualnego podejścia do każdej osoby, tak? Czy to dotyczy, nie wiem, menopauzy, czy to dotyczy każdej innej sytuacji, tak, z którą dana osoba się mierzy.
Mhm.
I tutaj też jestem zwolennikiem tylko i wyłącznie indywidualnej konsultacji i podejścia i ułożenia po prostu zestawu, jaki będzie, tak, jeżeli biorąc pod uwagę, czy właśnie farmakologię, która jest włączona, czy jeszcze inne tutaj na przykład współistniejące choroby.
Bo może się... A ty polecałabyś stosowanie takiej terapii hormonalnej zastępczej w okresie menopauzy, żeby pomóc takiej kobiecie?
Ja tutaj nie będę prowadzić tego typu dyskusję, dlatego że to jest wybór każdej osoby indywidualnie i decyzja też każdej kobiety, tak, bo do tego powinna mieć prawo, żeby sama mogła zadecydować.
A ja... Tak, a ja jestem przeciwna. Wiem, że są silne, wiem, jakie mogą być skutki uboczne tego i no ale tak, jeśli już jakaś kobieta zdecyduje faktycznie, żeby z tego skorzystać, to pozostaje nam tylko ją wesprzeć i wspomóc i uświadomić.
Dokładnie tak.
Natomiast to zawsze będzie, pacjent zawsze jest ostatecznym decydentem w kwestii własnego zdrowia.
Dokładnie. Każda osoba musi sama zadecydować na podstawie dostarczonej wiedzy oczywiście.
Mhm. No fajny temat. 17 minut nam się zrobiło znowu dzisiaj. Słuchajcie, subskrybuj kanał, Zaznacz tam dzwoneczek, to pojawi się za tydzień, chyba pójdziemy już po tym lesie, tak, bo to będą już takie ostatki kolorowego lasu i zrobimy odcinek o lasoterapii za tydzień, tak?
Zrobimy.
Dobrze, to widzimy się za tydzień z Anką Zielanką, a my widzimy się jutro w Gadanku na Śniadanko. Jutro będzie z babcią, dzień z babcią Walosią i pamiętaj o wdzięcznościach i pamiętaj, dobrze, że jesteś. I leć w zdrowiu do setki. Pa!